Brawo, mocno pizza, mocno!
Mocna pizza, mocna pizza, mocna. Aaaa!
Brawo! Brawo, sama zjechałaś!
Super. Aha. Powiedz do kamery, gdzie jedziesz? Jeszcze raz.
Na narty.
Na narty, autobusem, tak?
Wow!
Cieszysz się? Jutro będziemy jeździć. Tak, Rybko?
Tak.
Super.
Mój, mój!
Tak blisko leciał? Gdzie ty jesteś na lotnisku? Na lotnisku jesteś? Ale fajnie, co? Ktoś nas szuka. Nie może nas znaleźć. <laughs> Wiedziałem, że jak my nie znajdziemy ich, to oni będą szukać. Kogo? Jak myślisz, że w tych goglach wyglądasz? Myślisz, że mogłabyś takie mieć, co?
Pokaż się na mnie. Wow, widzisz coś?
Nie, ale to nie ma znaczenia. Gdzie ty idziesz? Przyjemność podróżowania z dziećmi, tak? Trzeba wszystko rozpakowywać, rozmontowywać. Dobra. Chcieliśmy zostawić torby. Jest podejście, podejście drugie samolotu. Ciepło dzisiaj, bardzo ładna pogoda w Anglii, dwanaście i pół stopnia. A tam idzie, tam jest nasza torba. Może będzie widać, tam jest. Gdzie ty jesteś, Lizo? Co tam jest?
O, śniegu.
Lotnisko?
Lotnisko.
Okej, zobaczymy. Dawaj. Bye bye. Yeah. Wow! Gdzie ty byłaś, Lili? W samolocie? Jest już godzina dwudziesta, przylecieliśmy o siedemnastej pięćdziesiąt i czeka-, czekaliśmy na torbę. Mm. Ale już jesteśmy w pociągu. Dwie godziny w pociągu, później jeszcze z pół godziny w samochodzie. Będziemy na miejscu. Lili? Gdzie my jesteśmy? Jeszcze raz.
To co, budzimy dzieciaka? Godzina dziesiąta dwadzieścia dwa. Hugo już dawno na brzuchu, a Lili oczywiście śpi. Chyba trzeba ją budzić. Bo w końcu nici będą z tych nart dzisiejszych. Uwaga, uwaga. Odkręcamy. A piękną masz fryzurkę. Widzę, tu już zrobiłaś na, na wyjście fryzurę, co?
Wow.
Widok za oknem. Co takiego? O, co tam widzisz daleko?
Nie.
Śnieg i góry?
Tak.
Wow. Fajnie, co? Będziesz śmigać po tych górach dzisiaj?
Tak.
No, musisz mieć, wiesz, dużo siły. Chodź, zjesz śniadanko, szybko idziemy, bo już wszyscy wstali, już jest bardzo późno. Się zakłada.
Na głowę.
Dawaj, na głowę się spodnie zakłada, prawda? No właśnie. Zobacz, tak się zakłada. Tak?
Nie tata.
A gdzie?
Tyle na nogi.
Na nogi. A. Ale fajnie. Gotowa jesteś? Pokaż Lili, jak robisz pizzę. Jak wygląda pizza? Pierwszy trening, pierwszy dzień na nartach. Pięknie, szeroko pięty, tak? A paluszki razem. Pięknie. Tak się robi pizzę, Lili. Ślicznie, tak? Zobaczymy, jak ci pójdzie pierwszy dzień na nartach, prawda?
E.
Ekstra będzie, co? Super. Dawaj, parę przysiadów, dawaj. Zrobić parę przysiadów, dokładnie, trzeba nóżki ćwiczyć. O tak. I tak. Pięknie.
To Asiu.
No już czekamy na ciocię Asię, żeby przyszła. I zaraz będziemy. Także dzisiaj pierwszy dzień Lili na nartach, tak? W wieku dwóch i pół roku. Miała tydzień, tydzień przygotowań na sucho w domu.
Patera.
Tak? Ale wyglądasz.
Gdzie jest krem?
Super. Jak ta lala?
Krem?
Cześć, Pełko.
Jasia.
Poszła pogonić e, wujka Łukasza.
Łukasz.
Już idzie. Pokaż pizzę, pokaż pizzę. Jak się robi pizzę? O tak, super. Ekstra. Wszystko wiesz już, co? Wszystko wiesz. Pizza pie. Hej, kucieczku. Gdzie ty idziesz? Jeździć? Idziesz na nartach jeździć, ale fajnie, co?
Aga, wiesz co, ja nie wiem czemu, ja mam buty e, te, mamy narciarskie ze sobą.
A gdzie twoje?
Jak tam, Lili? Dawaj, uśmiechnij się trochę. Jestem na nartach. Co? Czekaliśmy tyle czasu na to. Wysiadamy? Babcia! Lili, gdzie my jesteśmy? Dawaj, czekaj, najpierw przód, tak?
Ja trzymam.
Stoisz? Jeszcze coś musisz założyć. Idziemy. I co, Lili, pierwszy zjazd? O!
Czekajcie, czekajcie. Liliany pierwszy zjazd w życiu. Liliana, szeroko nogi spróbuj. Dobrze. Pizza.
Fajnie było? <laughs> Piątka, zjechałaś pierwszy raz na nartach. A, ty, druga piątka. Ale było super, co? Widzisz? Krótko. Kto to zjechał? Aj, piątka, super. Wyprostuj nartki. O, bach! Pierwsza, pierwsza wywrotka, tak? Poważniejsza. Dawaj. <laughs> Trzymasz się? O, bach! A! I Dada też się przewrócił. <laughs> Kolejna gleba. <laughs>
Hello, kids.
Pierwszy dzień Lili, co? I na razie super się jeździ, prawda?
Bardzo ładnie. Jedź, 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 mama zostanie. Jedź, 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 pizza.
Eksperyment narciarski z wózkiem. Ale będziemy jechać lasem, zobacz, Liciaku! Wow! Wow, ale ci dobrze idzie, ale ci dobrze idzie. O, przerwa. A, muszę śnieg.
Halo, mama. <laughs> Idziemy na górę.
Krótko. A ty? <laughs> A ci tutaj zaraz łapię, krótko. A, a, a ty!
Uhu! Ale pędzisz, Lili, ale pędzisz. Irokeza, ale masz irokeza. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Kto tak pędzi do mnie? Chodź tutaj. No to jeszcze raz. Tak głośno. O, okej. <laughs> Teraz lawina zejdzie. Okej. No i kolejny, trzeci już wjazd. Czemu nie używamy tego wyciągu, który tam jest? Jedziemy. Uwaga, nogi na ten. Na sanki. Jedziemy. Czekaj, nie mogę się rozpędzić. Dobra, idziemy? Prosto na nich. Uwaga. Iha! Ale szybko pędzimy! Do mnie, do mnie jedź.
Pizza, Lili!
Dobrze. Nie, dobrze. <laughs> Jedziesz za mną? Cześć! <laughs> O! Ale była gleba! Opa! Ekstra, zobacz. Cześć, Lili. Kręć ją w moją stronę, Aga. Ale super! Wow, wow! Patrz, ja nie kieruję, Aga. <laughs> Super! I na... Co ty niesiesz?
Bułę.
Bułę. <laughs> Cześć, Iciaku. Aj, ślicznie. A tu mama idzie. Hey, what's up? <laughs> Dzień wyjazdu i pogoda się zepsuła, deszczyk pada. Chodź, Lili, idziemy. Już jesteśmy na stacji pociągów. Chodź. Zobacz, zobaczymy, co tu jest. No chodź. Zobacz, jakie mają bułki. Wow. Zobacz, i to jest najbardziej nas interesuje. Tutaj. Uuu, co oni tu mają? Zobacz, jakie bułeczki słodkie. Widzisz? Którą byś chciała?
Tam.
Ici? Oui? Un, this, this and this. S'il vous plaît.
Jajko.
Ktoś niosła do mamy? A.
A ty tam masz dobrego?
Nasze mnóstwo bagaży.
Lili jest na wakacjach i wcina lody.
Do domu po wakacjach.
Do domu już wracamy. Zaraz jedziemy na lotnisko, tak?
A czym jedziemy na lotnisko?
Samolotem.
Samolotem lecimy do domu, a teraz na lotnisko jedziemy pociągiem.
Anglii.
Za chwilkę. Dzieje? Kto tutaj cię atakuje?
Nie, nie Huga.
Ale pomocnica, jak ciągnie mocno ten wózek. Oj. A tata pakuje te sprzęt do, do, do pudła na górę. Biorę te kijki, żeby mi z drogi zeszły, i położę tutaj. Patrz, zaczynają kijki się ruszać. A kto tutaj trzyma kijki? Kto tutaj narciarz przyszły? Cześć! I za kijki się łapiesz tak szybko? Tak? Schowamy kijki? Schowamy kijki na później? Dobra, pakujemy się. Ach, co za dzień.